Coś szukałem goli.
Co? Już, już, nie.
W zimie.
No, dziewczyny,
Żeby się szczelby nie rozjadał.
Kurde. Magda, nawet nie musisz prawdziwie.
Zobaczyć w lustrze, jak wyglądam.
Bardzo, bardzo elegancka. Pytanie jest standardowe. Moje lata w Wiśniczu, tu w szkole.
Moje lata w Wiśniczu. Od 73 roku pracuję tutaj w tym liceum. Uczę rysunku i malarstwa. Uczę także liternictwa. W przeciągu tych dwudziestu kilku lat spotkałem się z różną młodzieżą, lepszą, gorszą, ale w sumie pozytywnie nastawioną do tychże przedmiotów, które tutaj prowadzimy. Myślę, że owoce tej pracy będą pokazane, będą widoczne na wystawie tej jubileuszowej. Co jeszcze mam powiedzieć? Nie wiem co. Nie wiem, nie mam żadnego konceptu, musiałbym się przygotować, bo to jest taka drętwa mowa, trawa, o czym tu można byłoby powiedzieć.
Możesz na przykład na zasadzie, powiedzmy, lekcje malarstwa, o, na tej zasadzie. Co wiesz, co się robi, czy powiedzmy, które tematy są najsympatyczniejsze, czy jakoś, no coś takiego bardzo luźnego.
Ba.
Albo najzabawniejsza na przykład sytuacja na malarstwie.
Albo najzabawniejsze, coś sympatycznego, zabawnego na malarstwie.
O.
W tej chwili, co by tu sobie można było, co sobie można byłoby, powiedzmy, przypomnieć z tych, no różne tutaj się rzeczy działy, ba.
Dobrze, tak.
Ale w tej chwili, co można byłoby powiedzieć?
No to nie wiem, to powiedzmy coś o plenerach, gdzie na przykład się chadza w plenery w Wiśniczu. W ramach malarstwa.
Gdzie teraz? Dawniej?
Dawniej i teraz.
Dawniej takim miejscem to był bardzo popularnym, to był cmentarz żydowski. Tam młodzież najchętniej chodziła w plenery. A teraz? Teraz to szukamy właściwie tych miejsc, bo tak to otoczenie zmieniło się. Architektura stara praktycznie już, te domki takie wiśnickie, malownicze nie istnieją, zostały zburzone, zniszczone, powstały nowe, więc Wiśnicz zmienił się i trzeba teraz tych motywów takich malarskich czy też rysunkowych szukać. Nie wszyscy też chętnie chcą akurat chodzić pod zamek i rysować ten zamek, No bo to się stało taką laurką, pocztówką Wiśnicza. I teraz na zajęciach raczej pod zamek, przynajmniej w moim przypadku, nie chodzi się. Trzeba po prostu trochę, trochę penetrować. Nie są to już takie, powiedzmy, nie ma już takich szerokich możliwości, że można sobie było swobodnie gdzieś wyjść w pierwszą lepszą uliczkę i malować. Z tym to jest gorzej. I na pewno młodzież też inaczej w jakiś sposób patrzy na zajęcia. Dawniej może więcej tych zajęć plenerowych było. Teraz może bardziej stawiamy na zajęcia w pracowni, na właśnie studium postaci, na martwą naturę, portret, na pewne ćwiczenia kompozycyjne z wyobraźni. Dawniej więcej było takich tematów życia wziętych. Malowano swego rodzaju takie, powiedzmy, ćwiczenia okolicznościowe, 1 maj, Święto Ludowego Wojska Polskiego, ludzie przy pracy, no i takie tego typu właśnie o takim zabarwieniu socrealistycznym, nieco oczywiście w innej konwencji, bardziej takiej ludowej. Tu te tradycje dość żywe i mocne były właśnie, by te właśnie tematy jakieś malarskie poruszać. Teraz myślę, powiedzmy, nauka wygląda bardziej serio, to znaczy jest to bardziej zgodne z takim programem, który powinien w tej szkole tego typu właśnie być prowadzony z młodzieżą. Kropka.
Dziękuję.
Nie.
Ale słuchaj, nie wiem, gdzie się będziesz patrzył, chyba nie do kamery.
Na co się będziesz patrzył, to w ogóle się... No coś o tej rzeźbie, tak jak ty to, jak to się teraz dzieje.
No, kiedy zechcesz, to
Ty już filmujesz?
No.
O Jezu. Czy przede wszystkim zaskoczyło mnie to, że bardzo duży procent nauczycieli plastyków chyba przede wszystkim to są absolwenci tej szkoły. Nie? No i ja też jestem absolwentem liceum plastycznego, innego, co prawda, z innymi tradycjami trochę. Ale nie, jeszcze raz to będzie do dupy, nie?
Wiesz co, mów na temat rzeźby, dobra? Bo o przyjściu do szkoły to będzie osobna wypowiedź chyba, wiesz?
Mhm.
Dobra.
To może cofnij tą kasetę trochę, nie?
Dobra.
Skasuj tamto.
Skasujemy później.
No ale wyłącz, no bo...
Wiesz tego czasu.
Mhm. Już? Puściłeś? Rzeźba w liceum plastycznym to są akurat w wiśnickim przypadku tylko 2 lata. Do tej pory to były właśnie jeszcze na dodatek klasy. Start.
Pracownia rzeźby w Wiśniczu, w Liceum Wiśnickim, to są klasy tylko pierwsze i drugie. Niestety. W tej chwili są plany, nawet zaczęto je realizować, żeby przedmiot przenieść do klas drugich i trzecich. Nie, to chyba też bez sensu. Starczy ci kasety na stopowanie i tego.
Mieć sekwencję, że ona tam coś nowego wprowadziła i zmieniła, no nie?
Mhm.
A drugą taką pewną zmianą i nowością to właściwie jesteś ty. Po iluś tam próbach robionych przez różne pojedyncze osoby, ty zostałeś i jakoś tam te próby ciągniesz.
No, dobra.
Zajęcia w pracowni rzeźby to są w tej chwili właściwie tylko pierwsze i drugie klasy. Od przyszłego roku przedmiot ma być przeniesiony na klasy drugie i trzecie, także będę miał przyjemność z trochę starszą młodzieżą. Przyszedłem właściwie dopiero po studiach świeżo tutaj i to, co zastałem, było dla mnie, no, trochę zdziwiony byłem, bo też kończyłem liceum plastyczne, trochę o innym profilu, ale no, dla mnie rzeźba jest właściwie taką podstawą wszelkiej działalności plastycznej. Może to brzmi trochę megalomańsko. Przedmiot rzeźby trwa w tej chwili...
W początku.
Co od początku? Od samego początku?
No, o tych 2 latach i tak dalej. Wiesz, już nie będę się cofał.
Nie będziemy montować, powtórz.
Mhm. To jeszcze nie startuj.
Dobra.
A możemy zrobić 2 minuty przerwy. Zaraz wracam.
Mhm.
Tak tego, nie? Mam zaczynać już?
Mhm.
Więc w tej chwili w pracowni rzeźby odwiedzają mnie uczniowie właściwie tylko pierwszych i drugich klas, tacy świeżo po podstawówkach. Są plany i prawdopodobnie od przyszłego roku tak będzie, że rzeźba zostanie przeniesiona do klas drugich i trzecich.
Jak ja traktuję ten przedmiot? No, według mnie są to podstawy wszelkiej działalności plastycznej. Oni po podstawówkach chodzą tacy do troszeczkę surowi. Niemniej jednak miałem to szczęście pracować z kilkoma osobami bardzo zdolnymi. Są realizacje w dużej skali w materiale takim jak odcisk cementowy, gipsy, drewno trochę próbuję wprowadzać. Wprowadzać ponownie, bo trochę prac archiwalnych w tym materiale jest. Ogólnie jestem zadowolony. Uważam, że dla tych kilku osób, tych dla mnie ważnych osób, warto było tutaj trochę popracować. No i cóż, no tyle chyba będzie.
Czytaj program telewizyjny.
8 rano, nie, 6 rano kawa czy herbata. <laughs> Co tam dalej było? Nie pamiętam. No ale to nieważne, to chyba już wystarczy tego, nie?
No.
To jest właściwie moment. Możesz sobie dłużej troszeczkę wziąć, żeby w razie czego wybrać. Nie?